Witam, witam wszystkich. Dziś będzie odcinek troszkę z innej beczki. Jak głosi tytuł, wybieram się na grzyby. Podeszły mnie słuchy, że się pojawiły kilka dni temu. Dziś mamy niedzielę, gdzieś koło dziewiątej godziny, a już praży. Więc jak to kilka razy do roku, idę zobaczyć, czy są. Zamieniłem dziś wykrywacz na wiaderko, wiadereczko i nożyk. Idę, zobaczymy, co wyjdzie. Nie przedłużając, pora w las. Widzimy się przy pierwszym grzybie. I mamy zajączka z gór Sowich. No i pierwszy w tym roku mój borowik. Dwa. Tamte drugie maleństwo się przebija przez ściółkę. Pierwszy w tym roku. Pierwsze dwa. Nie ma to jak rodzinnie. Rodzinka kurek. Inaczej pieprznik jadalny. Pięknie się prezentują. Idziemy dalej.
Zobaczcie, jak z bajki. Tak się pięknie wkomponował podgrzybek w ten mech. Czyż nie piękny widok? Jednak coś jest, jak na początek sezonu grzybowego, spóźnionego przez suszę w tym regionie. Lecimy dalej. Już miałem zacząć narzekać, że borowików brak. A tu patrzcie się, jaki jego mość. Piękny. I tu ma towarzysza. Jak na pierwszy wypad na grzyby robi wrażenie. Już miałem mówić, kopiemy dalej. Nie, idziemy, szukamy, szukamy. Bo się robi coraz bardziej gorąco. A w lesie sucho. No, do następnego grzyba. Puch. Jak Feniks z popiołu powstaje. Przebił ściółkę i do światła ciągnie. I jak to przy borowikach ma towarzysza. A czy robaczywe są? Kilka zajączków mi się trafiło robaczywych, patrzcie się. Tu kolejny borowik, ale już ślimaczki dopadły. Fajnie, fajnie, fajnie. Jednak opłacało się iść. Cisza, spokój. Kiedyś to kurde grzybiarzy było masakra. Teraz nie wiem, ludziom się nie chce chodzić. Niedziela jest, na pogoda. No cóż, idziemy dalej. Kurde, aż położę wiadro i wam pokażę. Patrzcie się. Masakra. Jaki piękny. Jak z bajki. Piękny. Ha. Kamuflaż. No. Kurde, miałem nadzieję, że znajdę mojego ulubionego borowika ceglastoporego. Ale nie widać, może już były. One trochę wcześniej się pokazują. A człowiek zapracowany. Masakra, ale ten jest jak z bajki. Jak malowany. Aż się chce szukać.
A tu pod małym buczkiem zajączek, ale ten ciemny. Lubię te ciemne zajączki. Pokażę wam, są grube. O, grube i mniej robaczywe jak te pospolite. Fajne. Nie ma więcej? Nie widzę. Zawsze lubiały rosnąć w gromadach. Nie widać. Ale myślę, że jak się dobrze rozejrzę, to będzie ich więcej. I maślaczki. Po prostu dzisiaj miszmasz. Wszystko się pokazało. Wszystkie yy, te leśne. Jeszcze brakuje rydza, ale to do młodniku by musiał wejść. No i koźlarze, kozia, kozaki, ale to po brzozach. Może jak będę wracał, zerknę. Osobny odcinek zrobię o... Ale to trochę później o kaniach. Kanie sowy. Na pięknych łąkach, piękne będą widoki. To w kolejnym odcinku. Za kilka odcinków. A te maślaczki wezmę, bo jest sucho, nie będą tak polepione. Dwa tylko. Ale tutaj ktoś kroił wcześniej. A, kilka, o. Wykroił. O, tam jest malutki. Tam kolejny. A wezmę, bo wiaderko już dość trochę. O, nóż też znajdka z wykopków. I tak mam sentyment do niego. Już kilka lat z nim chodzę. Idziemy dalej. Coraz więcej we wiadereczku. O. Znalazłem tutaj kilka takich małych. O, tutaj właśnie. Wszystko zdrowiutkie, zobaczcie. Zdrowiutkie, tylko troszkę zgliwa. Ale patrzcie się, co wam pokażę tutaj pod takim świerkiem. Muszę tutaj się kucnąć, klęknąć. Coś wam zaraz pokażę. Patrzcie się. Niepiękny widok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć osobowa rodzinka. Wejdę pod te krzaki. Tu był siódmy, ale zjedzony. No cudo. Zobaczcie.
Trochę się poświęcić i jest. Masakra. Gdybym się nie schylił, to bym nie znalazł. Obchodziłem tego świerka dookoła, pod spodem. Zaglądajcie pod świerki. Takie małe zwłaszcza. Gałęziate. No, idziemy dalej. Pięknej, ciemnej barwy. A tu drugi. Zaciemnione miejsce trochę takie i ładnego nabrał. O, zajączki. Pięknego nabrał koloru. Czy grzyby nie są piękne? Masakra. Cudo. Kurde, ten to jest cudo. Super. Raz, dwa, trzy. Zobaczcie, wszystko młode, młode. Dobrze, że jednak posłuchałem się, przyszedłem dzisiaj, bo za kilka dni to już by były większe. Teraz, jak widzicie, pogoda, no upały wróciły i by normalnie rzucił się na ten grzyb robak. I było aż żal kroić, żal zostawiać. Dobry, dobry, dobry wybór. Dobrze, że przyszedłem dzisiaj. Że przyszedłem dzisiaj i nazbiera się zawsze trochę na święta dla znajomych. A, jeszcze chwila i będę kończył grzybobranie. I kolejny prawdziwek. Jak zauważyliście, pewnego czasu zaczął dominować prawdziwek u mnie w filmie, w zbiorach. A jest to tym spowodowane, że trzymam się obrzeż lasu, kraju lasu, a u nas tutaj w górach, przy krajach dominuje buczyna, buk i dąb. I właśnie to jest królestwo borowika, prawdziwka tak zwanego. A na początku filmu byłem bardziej wewnątrz lasu, w głąb lasu szedłem i pojawiał się zajączek, kurka, podgrzybek, no tamte gatunki dominują. Dobra, nie przedłużając, wiaderko już prawie pełne.
Będę kończył na dziś i zapraszam Was do kolejnego odcinka Stalowego Dzika. Tym razem będą wykopki z nową cewką. Kupiłem nową cewkę. Jaką? To już zobaczycie w kolejnym odcinku. Dojdę tu krajem, zapewne się wiaderko zapełni i do domu. Dziękuję za oglądanie.